Witam, melduję się OSP Zagorzyn. Jesteśmy nominowani na challenge Pompujemy dla Wojtusia przez jednostki Moszczenica Niżna, Jasienna, Zbludza. Przystępujemy do wykonania zadania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nominować następujące jednostki: OSP Wola Kosnowa, OSP Czarny Potok oraz
OSP Bolesławiec, Powiat Raciborski.
OSP Świdnik, Powiat Limanowski.
Komisariat Policji w Starym Sączu.
OSP Olszana.
Dziękujemy. W imieniu wszystkich strażaków OSP Zagorzyn życzymy
Zdrowia!
Wytrwałości! Dla całej rodziny Wojtusia!
Wojtu! Trzymaj się!